Bo mnie boli.
Nie mam.
Coś mi wypadło.
No nic. Trzymajcie się. O, wow, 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 wow. <laughs> Boli! Ała, oj, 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 oj. O. Ała, kurwa! <laughs> Nie mogę. Ała.
Nie uderzyłem.
Nie, nie uderzyłem.
Nie uderzyłem.
Na pewno nie.
Dobra. No to pięćset, pani Suzan, pięćset, pięćset tam się wyszło łącznie.
Się tam radiowozy. Radiowóz się nie zmieści na przejazdach górskich. Pamiętasz gdzie, nie?
Let's fucking go!
Niech płonie!
Niech płonie!
Dobra, szybki tutorial spadochronu. Kto przedstawi?
Co za kaskader jebany!
No to Ozzy jest dobrą osobą.
Mówiłam.
A, ty to masz nosa do osób. Co ja bym bez ciebie zrobił? Dobra, słuchaj, no to... A gdzie ciebie mam odwieźć? Bo słuchaj, wiesz co? Jest już tak, patrzę... Jak patrzę na zegarek, jeżeli pod szpitalem za bardzo nie będzie ludzi, to nie ma co się na siłę dzisiaj rozstawiać.
Pomyślnie, mamy. I sześć dziewięć dwa. Możemy przejąć komunikację. Oh shit!
O!
Wybuch!
To jest miał dziesięć pięćdziesiąt. dziesięć osiemdziesiąt jeden, dziesięć osiemdziesiąt jeden. Wezwijcie od razu I M S na miejsce.
Coronera, coronera.
I do przodu.
Lecimy.
O kur...
Jebło to jebło, na chuj drążyć temat.
Mam jeszcze dwie elektrownie.
Ue.
Skaczą do was.
W którą stronę skoczyli?
Mają spadochrony!
Jak spadochrony?
Do spadochrony mają, w dół czy liat?
Dobra, lecę za nimi! Nie poddam się!
Spadochron?
Nie mam, ale lecę!
Przyjął, my helką lecimy.
Aaaa!
jedenaście plus jeden wyjedziemy przy tartaku, może coś zobaczymy.
dziesięć dwa, oni będą lądować gdzieś w okolicy tartaku.
Co? LOL. LOL. No, dev się odjebali kozacką robotę.
Skoczył!
Ja jadę od dołu.
Dobra, skaczę!
Ooo! Oła. O Jezus!
Kurwa, nie
Uderz policjantów.
Uciekam!
Słuchaj, Lala. Nie dyskutuj ze mną, kurwa, nie dyskutuj! Nie dyskutuj ze mną!
Przepraszam.
Nie dyskutuj!
Przepraszam.
Ale nie dyskutuj! Ale nie dyskutuj! Zaraz skończymy negocjacje!
Spokojnie.
Nie dyskutuj! Ona dyskutuje! Kradzież aut? Nie znam, nie znam kradzież aut na tej postaci, niestety. Frisbee. No kurwa! Ja pierdolę, jaki zawał!
Zapraszam.
Proszę się trzymać i pan proszę uważać na takich gliniarzy.
Dobrze.
Proszę pana, tam do celi.
<laughs> Nie! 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 Nie tak! O kurwa.
Spalił człowieka. Ty, ale jak to jest, że on wyrwał normalnie stróżom więziennym jakiś zapalniczki?
Chodzą takie, wiecie, jakby jakieś normalne chłopy przychodziły, to wiesz. A tak to kurwa.
ta, Ta co tutaj stoi, ta co tutaj stoi, ta, ta różowa, to ona kurwa wcześniej wzięła kurwa od Ediego kodeinę, to jak zajebała, tak ją wmurowało.
Ale...
Pierdolona stoi już tutaj z trzecią godzinę.
<laughs> Kurwo.
To wymieszałem już, wiesz? Lepa na ryj dostała, lepa na ryj dostała, kurwa, wzięła następną tabletkę, jeszcze się buty świecą do tej pory.
Dzień dobry.
Dobry.
Widział pan coś podejrzanego tutaj?
No.
Co takiego? Nawija pan.
Jakiś gościu normalnie zakupy robił.
Aha.
Aha.
I co kupił?
A chuj wie, ja opierdalałem tylko kasetkę.
Co?
A kaset kasetkę pan opierdala?
No, normalnie z baseballa zajebałem i ten, i opierdalałem. Taka jakaś anomalia, gościu normalnie zakupy robił. Dobra, wsiadamy, nie? Chyba.
No tak.
Na komendę, kurwa.
Elegancko.
No, pasuje.
Jak tam panowie dzisiaj?
Relaksik.
A, to dobrze, nie?
A jak u pana?
A w porządku.
To pana dowodzi, nie mój, kurczę bela.
Kurwa, gdzie on jest? Tu chyba, w tym.
Troszkę ciszej.
Proszę bardzo.
O
O kurde.
No chyba cię popierdoliło.
U, W, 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 D, D, O, E, D.
Jestem U W W W, nie tłę W W, U B M B O S A S.
Może od tyłu jeszcze powie.
Tu, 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 tu.
Jak ja mam to teraz użyć? O.
Patrzcie!
Judy Piromanka.
Ale musisz tam stać, młoda, usiądź na to, no jak to?
No nie, no co ty gadasz, młodziecku tutaj?
No ja już usiadłem, kurwa, że się to skończyło.
Wow! Wow!
Młoda, daj na wujka jedne fajerwerki, co?
Nie mam już.
A
Ale fajnie.
Ale ogromne są.
No.
W budowniczym.
Dobra, zatrzymaj się.
Trzy, raz, dwa, Trzy, teraz.
Odjebałeś młodziutki.
Trzymaj się, nie masz szans. Trzymaj się.
Stoisz!
Stój, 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 stój.
Jedź, młodziutki!
Ale to będzie masy pit, patrzcie. Uh! Pit dodany.
Widzimy.
Dobra, poddaj się! End of the road dla ciebie, kolego.
O kurwa! Nic ci nie jest, ej!
Ja nie. Niż taką zapalniczką.
Mogę, mogę.
Ja nie wiem, a czym się robi uniki?
To tak się da, ty czekaj.
Co to jest? Co? Co nie?
Nie, usta całe?
O cholera!
No, kurde, się przyćmiło na chwilę.
O cholera!
Fajno, fajno. <laughs> O kurde.
Kierownikowi taksówek. O kurwa.
Już napisałem, że jadą.
Gdzie jest żeton, kurwa?
Nie wiem, kurwa.
Pomocy, panie kominiarzu, pomocy!
Poczekaj, poczekaj, Już cię wyciągam, już cię wyciągam.
Pomocy. Pomocy, panie kominiarzu, proszę, pomocy.
Już cię wyciągam, uspokój się. Dobra, wychodź.
Pomocy, o! Pff. O kurwa.
Dzień dobry.
Zablokował.
Przepraszam bardzo, ja nie chciałem.
Dzień dobry.
Policja, nie trzeba problemów, ja tylko miałem testy sprawnościowe, no.
Spokojnie. Ja jestem...
się w tym.
Ja jestem tutaj miejskim kominiarzem, proszę pana.
To Takie operacje tylko na szpitalu przeprowadzamy, proszę pani.
właśnie jest taki, no.
Ładno ma pan fu...
A to nie
Czemu tu pan z tyłu?
Miałam, nic mi się nie stało.
Sam?
Czemu tu pan z tyłu siedzi? Halo? Wszystko w porządku?
Momencik, ja tutaj chcę zgłosić coś.
Co pan chce zgłosić?
Że tu chłop siedzi w tym aucie?
Momencik.
Dzień dobry!
Witam pana!
I teraz tak. Numer jeden, stop, ej.
Co to było, chłopie?
Może uczulenie masz?
Rahim, Rahim. Ej! Co ty robisz, Hernandez?
Hernandez, kurwa!